Witaj na kanale Świadomej TV. Zapraszamy do oglądania zamieszczanych przez nas filmów. Jeżeli Ci się spodobają, nie zapomnij zasubskrybować kanału oraz dać łapki w górę pod filmem. Świadoma TV. Telewizja ludzi chcących żyć świadomie.
Dzień dobry.
Dzień dobry, witajcie kochani.
Witajcie, Elżbieta Starko.
I Adam Karpinski.
Dzisiaj tak w plenerze na wyjeździe. Chcieliśmy też w ramach naszej jakby pracy ze świadomością i dzieleniem się z Wami tą pracą, chcieliśmy z Wami porozmawiać na temat energii, trochę może kalibracji, tego, co łączy się z nowymi drogami.
Po prostu. Jesteśmy, można powiedzieć, w sercu mazurskich lasów tutaj.
Tak.
Wokoło pełno zieleni, pełno zwierząt, odgłosów.
Odgłosów tych, tak.
Słońce pięknie świeci.
Życia, życia.
To jest miejsce, które nas tutaj urzekło na naszej podróży. Zatrzymaliśmy się na chwilę, żeby coś też i Wam przekazać z tej drogi. I cieszymy się właśnie, że w takim właśnie miejscu.
No my jesteśmy takimi osobami, które lubią zjeżdżać z głównej drogi bez względu na to, jak tam GPS prowadzi, tak, z utartego szlaku. Dlaczego? Dlatego, że daje to nam zawsze jakiś nowy ogląd rzeczywistości, tak? Mówi się też przecież, że zmień punkt siedzenia, zmieni ci się punkt widzenia, tak?
Dokładnie.
Wytrącenie z rutyny łączy się właśnie ze zmianą drogi, ze zjeżdżaniem ze szlaku.
Dokładnie.
Za 400 metrów zawróć.
Bardzo wiele się mówi, bądź na topie, bądź pro, bądź trendy.
Tak.
To wszystko są utarte szlaki, utarte schematy.
Które już ktoś taką drogę, tak, wykonał.
Ktoś kiedyś wymyślił i ustalił jakiś wzorzec, kim tak naprawdę i jak w tym życiu się przejawiać, kim być, w jaki sposób.
Mhm.
To jest próba, tak, i to jest próba dopasowania się, wpisania się właśnie w ten rytm, który taki model.
I że tylko tak jest najlepiej. <laughs> I model. Mhm.
Natomiast my proponujemy zupełnie coś innego. Takie zjechanie z drogi, wytyczenie własnych dróg i dotarcie właśnie w takie miejsca. Ja bym to powiedział nawet, że to jest dotarcie do środka natury, czyli tak naprawdę do głębi samego siebie, natury w sobie.
Natury w sobie.
Bo natura na zewnątrz i natura w nas to jest ta sama energia. To jest ta energia miłości, do której my dążymy, którą szukamy, a to nie jest energia ani pro, ani trendy, ani na topie.
<laughs> Tak, to nie jest, to rzeczywiście jest mało na topie, tak, natomiast na pewno zostanie to zrozumiane przez tych wszystkich, których nie zaspokaja być pro i być na topie, tak, którzy poszukują pomimo wszystko własnej drogi i rozumienia, że na tej drodze zdarzają się również różne etapy, czyli etap bycia trendy również, tak, komuś może być na jakimś etapie zdecydowanie potrzebny. Natomiast teraz tak, jesteśmy tutaj w takim pięknym miejscu, zjechaliśmy z tego utartego szlaku, żeby też popatrzeć na siebie jakby z innej perspektywy. Tak, no i co my tutaj możemy wyczuć? Powiedziałeś, że łączy się to z naszą pierwotną naturą. Co w takim razie my możemy tutaj wyczuć energetycznie? Co to robi z nami? Jakie są odczucia? Jednocześnie co odbieramy z zewnątrz?
Tak. Jeżeli wrócimy pamięcią do tych pierwszych filmów, które kiedyś nagrywaliśmy, to zaczynaliśmy od kalibracji natury.
Tak.
Nie wiem, czy pamiętacie.
Tak.
Był tam śpiew ptaków, powiew wiatru, strumyk i tak dalej. Zauważcie, że wszystkie te elementy natury, które tam były pokazane, wymienione, skalibrowane, one były powyżej 500, czyli powyżej poziomu miłości, czyli same w sobie przejawiały miłość.
Elementy wymienione, tak, pokazane.
I jeżeli my znajdujemy się tutaj, to my mamy pełny kontakt z miłością, z czystą miłością, z czystą radością, radością bycia, życia, tworzenia, tego wszystkiego właśnie, co tutaj jesteśmy.
Dokładnie. Co odczuwamy i co tak jakby dotyka też naszego serca, tak? Dotyka naszego serca bezpośrednio, tak.
Tak, to bezpośrednio z nami rezonuje, to się czuje. I to właśnie zatrzymanie się w tej drodze, zobaczenie tego wszystkiego wokół nas daje nam wtedy ten bezpośredni kontakt i możemy zobaczyć, że my tak naprawdę też jesteśmy częścią tej natury, też mamy w sobie tą miłość, tylko jeżeli się nie śpieszymy, możemy to w sobie zobaczyć.
I teraz tak, jeszcze jeden bardzo ważny element. My wcale nie musimy rezygnować z nowoczesności. Bycie w jakiś sposób nowoczesnym, czyli korzystanie z dobrodziejstw, jednocześnie świadomość przejawia się tutaj bezpośrednio z dbaniem. To nie znaczy, że mamy wjechać w jakieś miejsce, gdzie jest, nie wiem, rezerwat i zakłócać tam ciszę i spokój. Nie. Myśmy wjechali sobie na leśny parking, leśną drogą, gdzie nikomu nie przeszkadzamy, ale jest śmietnik, jest już częściowo teren jakby troszeczkę przygotowany, ale tylko część tego terenu, bez ingerencji w pozostałą część tego terenu.
Zaadaptowane na potrzeby właśnie bycia, tak.
A my nie musimy nakładać łapciów jakichś, tak jak to było kiedyś w dawnych czasach, żeby się zintegrować z tą naturą. Nie. Świadomość polega na tym, żeby wykorzystać wszystkie zdobycze cywilizacji, tak, chociażby to, że możemy tutaj nagrać dla Was film, którym się możemy z Wami podzielić, a jednocześnie możemy być częścią tego miejsca w danym momencie i chłonąć tą energię, którą to miejsce emanuje po prostu.
Tak, to jest świadomość bycia tu i teraz.
Tak, i to jest świadomość bycia tu i teraz. Radzę Wam i również na pewno Adam się do tego przyłączy, zjeżdżajcie czasem z utartych szlaków. Bez względu na to, no tak powiedzmy przez porównanie troszeczkę to mówimy tak, że była droga, zjechaliśmy i tak dalej. Dobrze, spróbujcie w ten sposób wytracać swoją podświadomość z równowagi.
Z równowagi.
Po to, żeby ona mogła zobaczyć jakby inny punkt widzenia, po to, żeby mogła się nauczyć innych rzeczy i zobaczyć, że jakby wypuszczenie nadmiernej kontroli po to, żeby być tylko pro i po to, żeby być tylko trendy i trendy, tak, da wam jakby tą możliwość odzyskania siebie z powrotem.
Tak. Poza tym jeszcze dzisiaj i w poprzednich dniach, jak jechaliśmy tutaj po Mazurach, to też przyszła mi taka refleksja.
Tak.
Bardzo wiele osób ma tylko punkt A i ma punkt B, do którego chce dotrzeć jak najszybciej.
Czyli dąży. Tak. Mhm.
Ekspresówki, autostrady i te sprawy. Tam są same osoby, które się śpieszą.
Tak.
Ale kiedy zjechaliśmy z tej drogi, to okazało się, że na bocznych drogach mamy ciszę, spokój, nie ma ruchu, ale mamy miejsc, jest wolniej, ale mamy miejsca tak urokliwe, tak urocze, że po prostu z autostrady, z tego szybkiego nurtu, tego pędu, tak naprawdę tam nic nie ma w tych miejscach.
Tak. Ale jest wolniej. <laughs> Mhm.
Tam po prostu jest spokój, jest to wyhamowanie w sposób naturalny i tam dopiero można się delektować. A tutaj za oknem widzimy, tutaj piękny jeleń, tutaj sarna, tam czaple, tam bociany, tam jeszcze inne.
Czaple, cała rodzina dzisiaj.
Słuchajcie, to jest coś, co nas raduje od środka i to jest warte tego, aby po prostu tą drogę wybrać dla siebie taką, jaką my chcemy, a nie taką, jak nam po prostu każą.
No dobrze, ale tu jest jeszcze jedna bardzo, bardzo ważna rzecz, a mianowicie, jak jedziesz wolniej, to nic ci nie umyka z tych rzeczy, o których powiedziałeś, tak?
Dokładnie.
Czyli odnosząc to do swojego życia, nie umykają ci szczegóły, których nawet nie jesteś w stanie zauważyć, jeżeli tylko pędzisz z punktu A do punktu B. Nawet jeżeli punktem B jest tylko sukces, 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 czyli jakaś wizja sukcesu, która została przez ciebie tak jakby przyjęta, że jest to jedyna możliwa.
Jeżeli nie zwolnisz, to nie zobaczysz, ile pięknych rzeczy na drodze do tego sukcesu mogło ci po prostu umknąć, a z których jednocześnie darów, tak, a jednocześnie z tych darów mogłeś skorzystać.
Ten sukces się składa, tak.
Tak jak my w tym momencie korzystamy z tego miejsca, z tej przyjemności, z tą całą radością odczuwania tego miejsca.
Tak, życzymy Wam również takich spotkań z samym sobą, właśnie w takich miejscach, które dają do tego inspirację. Szukajcie tych miejsc. Tych miejsc jest bardzo dużo, one są koło Was, może nawet niezauważalne, może w tym samym, gdzie mieszkacie, tak, nie trzeba gdzieś daleko specjalnie wyjeżdżać.
W tym samym miejscu, gdzie mieszkacie.
Zobaczcie, to są takie miejsca, do których jak wracacie, to ładujecie akumulatory, nabieracie tej wewnętrznej siły, chęci do działania w normalnym, codziennym życiu.
To też jest właśnie po to, żebyśmy my też mogli się zregenerować, tak? A jednocześnie podzielić się, bo dzieląc się możemy temu miejscu też dać naszą miłość, naszą radość z tego spotkania i wdzięczność, przede wszystkim wdzięczność.
Wdzięczność, tak.
No i co? To chyba tyle na dzisiaj.
Na tyle. Będzie jakieś fajne miejsce. Myślę, że też znajdziemy dla Was jakąś inspirację kolejną.
To jeszcze coś nagramy, tak.
Dziękujemy za to spotkanie, tak, dziękujemy za dzisiaj.
Dziękujemy za dzisiaj. Dziękujemy.